Jeśli ktoś sądzi, że nasze granice są ustalone od czterdziestego piątego roku, to może się zdziwić, że w pięćdziesiątym pierwszym roku nastąpiła dość znacząca korekta granic i mamy tego dalekie echo w Warszawie, ale po kolei. Kiedy w czterdziestym piątym roku zmieniały się granice, ludzie z Kresów zabierali różne święte wizerunki ze sobą. Na przykład jedna trzecia wszystkich maryjnych wizerunków w Polsce to obrazy z Kresów, a z tego połowa w sposób oczywisty trafiła na Śląsk. Nazywa się je Madonnami Kresowymi. W Warszawie mamy kilka takich wizerunków, ale ten z kościoła świętej Anny jest nietypowy. Otóż miejscowość Sokal po drugiej wojnie była w Związku Radzieckim, ale dzielnica Zabuże z obrazem maryjnym była w Polsce. Po korekcie z pięćdziesiątego pierwszego roku cały Sokal przeszedł do Z S R R, a zakonnicy uciekając zabrali obraz, który trafił ostatecznie do Hrubieszowa. Była to kopia obrazu z czternastego wieku, bowiem oryginał spłonął w dziewiętnastym wieku. Co w związku z tym ma tu do rzeczy Warszawa? Otóż kopia oryginalnego obrazu znajdowała się w Warszawie u świętej Anny od początku osiemnastego wieku. W wieku dwudziestym historia obrazu staje się niejasna. Najczęściej mówi się, że obraz zaginął podczas drugiej wojny, ale przewodnik Szwankowskiej z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku, wydany przez Prymasowską Radę Budowy Kościołów, mówi, że obraz tam jest. W każdym razie to, co dziś widzimy, to kopia z dwa tysiące czternastego roku stworzona na podstawie ryciny oryginału z tysiąc siedemset dwudziestego czwartego roku. Niepozorny obraz, a tyle historii do opowiedzenia.